Patrol policyjny. Cześć, Suzy. Dokąd jedziesz? Jedziesz zobaczyć się z Amber? Ale będzie frajda. Zobacz, mały Tom i mały Jeremy jadą w tą samą stronę. Cześć, dzieciaczki. Uważaj! Suzy, czy wszystko w porządku? Wpadłaś do dziury. Lepiej szybko poprośmy kogoś o pomoc. Co tam, mały Tomie? Chcesz zawiadomić patrol policyjny? Dobry pomysł. Pośpieszmy się. Szybciutko, dzieciaczki. Nie możemy zostawić tutaj Suzy samej. Chłopaki, macie zadanie. Suzy wpadła do dziury na drodze. Przyjedźcie szybko i uratujcie ją. Dobrze, ruszajmy.
Aha.
W drogę. Zwolnij, Matt, to już za chwilę. Tylko ostrożnie.
Huh? Huh?
Nic się nie martw, Suzy. Patrol policyjny już tu jest, żeby cię wyciągnąć z tarapatów.
Aha.
Jak to zrobimy, chłopaki?
Huh? Pihopa.
Hektor wyciągnie Suzy z tej dziury?
Mhm.
Okej, chłopaki. To brzmi jak dobry pomysł.
Uh-uh. Uh.
Zaczynajmy! Jesteś gotowy ją podnieść? Dobrze, Hektor. Zaczynamy! Wygląda dobrze. Czy coś nie tak? Nie możesz podnieść Suzy?
Huh? Uh-uh.
Nie? Dobrze, Hektor. Postaw ją z powrotem i zaraz pomyślimy o jakimś innym pomyśle. Hmm, zobaczmy, w czym tkwi problem, Matt.
Oh.
O kurczę, jest zbyt ciemno, żeby coś zobaczyć. Masz jakiś pomysł, Hektor? Co to będzie? Użyjesz swojej latarki, żeby oświetlić dziurę? Dobry pomysł. Ach, widzę. Koła Suzy są zablokowane. I co z tym zrobimy?
Huh?
Macie jakieś pomysły?
Uh-uh. Ba pa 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 pa.
Sądzisz, że Frank powinien użyć swojego węża, żeby obmyć koła Suzy? Dobrze, Matt. Spróbujmy. Jesteś gotowy, Hektor? Dobra robota, chłopaki. Doskonała praca zespołowa. Teraz musimy się upewnić, że nikt inny nie wpadnie do tej dziury. Idealnie! Suzy, czy jesteś gotowa zobaczyć się z Amber? Dobra robota, patrolu. Spisaliście się na medal! Patrol policyjny. Cześć, Carl. Wygląda na to, że jesteś dzisiaj w dobrym humorze. Chwila, chwila. Czy twój dom się pali? To znaczy dom superciężarówki? Lepiej szybko zawiadommy patrol policyjny. I nic się nie martw, oni nikomu nie powiedzą, że jesteś superciężarówką.
Patrolu! Patrolu! Transformers Carl ma kłopoty. Jego dom się pali. Jeżeli czegoś nie zrobimy, wszyscy dowiedzą się, że jest super ciężarówką. Nie wiedziałeś, że Carl jest super ciężarówką? Cóż, teraz musisz zachować ten sekret. O nie, ogień staje się coraz większy. Kurczę, wygląda na to, że Frank nie da rady go ugasić samemu. Hector leci po pomoc, Carl. Matt sądzi, że powinien założyć maskę, tak żeby nikt nie poznał ciebie. Nic się nie martw, Frank. Pomoc już nadchodzi. Chłopaki ugaszą pożar w mgnieniu oka. Twoja maska zadziałała. Carl, nikt nie zauważył, że jesteś super ciężarówką. Doskonale. Suzy pilnuje, żeby ogień nie wtargnął do twojej sekretnej jaskini. A tam jest Ben. Zaopiekował się tymi roślinkami. Jak zwykle. Nie będzie mu łatwo ochronić te drzewo.
Całe szczęście, że Czarek może sięgnąć tak wysoko. Nareszcie udało się ugasić pożar. Cóż za wspaniała praca zespołowa. Hej, a gdzie jest superciężarówka? Sprawdza, czy jego jaskinia jest cała? Mam nadzieję, że nie ma tam dużo zniszczeń.
Mm-hmm.
Mam dobre wiadomości. Super ciężarówka mówi, że ogień nie wtargnął do jaskini i wszystko jest okej. Zwykle to miasto potrzebuje pomocy superciężarówki, ale tym razem to superciężarówka potrzebowała pomocy. A wy, przyjaciele, pomogliście mu. Dziękujemy wam. Do zobaczenia w następnym odcinku.